Mazurski.
Proszę cię bardzo, panie Wojtku, pan zaprezentuje.
Bardzo ci tobie
Mam.
Bardzo ci tobie dziękuję. Renokiller i sukces. Ktoś mu odgryzł koniec ogona biedakowi. Tak, o. To gdzie jest ten, który mu odgryzł ten ogon? Wypuszczamy. A przynęta? Renokiller. Nie pierwszy raz. Uniwersalną wędką, którą zabrałem ze sobą na tę wyprawę, jest dwuskładowy CrossForce Dragona z serii CFX. To jest wędeczka, która ma 2,13 długości, dwuskład, jak powiedziałem, i ciężar wyrzutowy od 7 do 28 gramów przy akcji extra fast, super szybkiej. Po prostu cudna wędka. Ma wyczucie przynęty, znakomicie jest wyważona. Wyważyłem ją kołowrotkiem 10-30 Team Dragon. Bardzo precyzyjny, dziewięciołożyskowy plus łożysko oporowe kręciołek. Bardzo udany, bardzo fajny zestaw. Świetnie leży w rękach. Dość duże głębokości, nawet do 15 metrów, jakie mamy tutaj na zbiorniku w Holandii. Silny wiatr i dość duża fala. To wszystko wymaga wędki dość mocnej, krótkiej, żeby wiatr nie tarmosił tą wędką, szybkiej i znakomicie przenoszącej sygnał z przynęty. I taką wędkę właśnie sobie tutaj przywiozłem.
O, jaki ładny okuń! Mam okuń! Jezu, życiowa! Życiowa! Piękny! Jaki piękny. Nie. 42. Wyrównałem. I do wody da.